Dzień dobry, nazywam się Marcin Czarkowski, jestem koordynatorem Legionu Reduty Ordona, Związku Inicjatyw Społecznych. Robimy teraz małą akcję zbierania podpisów w obronie Reduty Ordona. Reduta Ordona jest wciąż zagrożona. Niektóre informacje mówią o tym, że jest sprawa załatwiona. Nie jest załatwiona. Ten teren tutaj, pod tą ulicą na Bateryjce, nie został w ogóle zbadany. Stwierdzono tylko tak, że ta reduta jest tutaj tylko, że tylko żeby, żeby ten meczet został, a faktycznie teren Reduty Ordona ciągnie się właśnie za tą ulicę na Bateryjce, wychodzi jeszcze daleko za działki, które tutaj są, wchodzi na jeszcze jedną działkę, która teraz jest jakby rozbierana ze względu na to, że tam mają powstać bloki, i tutaj idzie do ulicy Bohaterów Września. I my walczymy o to, że przede wszystkim, żeby ten teren został zamieniony, żeby właściciele zamienili się jakby się z, z miastem, proszę, proszę, żeby miasto dało im swoje działki, żeby tutaj było muzeum, żeby to było miejsce pamięci narodowej. Tam są nadal mogiły żołnierzy Królestwa Polskiego.
Są mogiły, no właśnie o to mi chodzi.
Tak.
Nadal, nadal są nowe odnajdowane.
W dwa tysiące trzynastym roku tak przekopano ten teren tutaj, trzy metry w dół, żeby wszystko wygrzebać, a żeby tutaj postawić budynki, bo jeżeli nie ma nic, to wtedy to nie jest miejsce pamięci narodowej.
Do wszystkich Polaków i do całego świata odezwa taka. Człowieku, a gdybyś świat cały dla siebie dziś miał, pojutrze zapewne coś jeszcze byś chciał. I stale za mało byłoby ci wszystkiego. Zastanów się nad tym, dlaczego dziś tyle narodów narzeka. To wszystko przez chytrość, nienawiść i zazdrość człowieka do człowieka. A czy wiesz, jak leczyć się z tego złego nałogu? Pokochaj bliźniego, pamiętaj o Bogu i ciało i duszę w opiekę im daj. Najświętszą Mateczkę i Polskę ty znaj.